Cześć! Polskie tenisistki w ćwierćfinale turnieju drużynowego Billie Jean King Cup. Nasze zawodniczki pokonały Hiszpanki po trudnym, bardzo trudnym pojedynku. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. W Maladze ruszyły finały Billie Jean King Cup, czyli rozgrywek drużynowych kobiecych w tenisie i Polska w meczu 1/8 finału mierzyła się z gospodyniami Hiszpankami. Wygrały nasze tenisistki 2-0, ale te dwa mecze naprawdę były trudne dla polskich zawodniczek. Najpierw Sara Sorribes Tormo, dzisiaj 106 w rankingu WTA, mierzyła się z Magdą Linette, 38. rakietą świata i Polka wygrała 7-6, 6, 2-6, 6-4. Spotkanie trwało prawie 4 godziny, 3 godziny 51 minut, niezwykle zacięte. Sorribes Tormo w mało atrakcyjny sposób gra, ale trzeba przyznać, że oddała bardzo dużo w tym spotkaniu, a Magda z kolei pokazała jeszcze więcej walki, serca i zasłużenie wyprowadziła naszą drużynę na prowadzenie, chociaż trzeba przyznać, że emocje były wielkie. Pierwszy set Polka prowadziła 5-3, potem tiebreak, który trwał też długo, cała pierwsza partia trwała półtorej godziny, więc emocji nie brakowało. Drugi set Magda troszeczkę już gorsza, źle funkcjonował jej serwis. Hiszpanka grała coraz lepiej, rozkręcała się z wymiany na wymianę i wygrała zasłużenie, ale w trzecim secie, chociaż to Sorribes Tormo prowadziła już 3-0, to reprezentantka Polski odrobiła wszystkie straty i zwyciężyła 6-4. Można było się obawiać, czy Dawid Celt wybrał dobrze, kierując do tego spotkania właśnie Magdę Linette, bo przed tym spotkaniem Linette miała z Sarą Sorribes Tormo fatalny bilans 0-4, ale teraz przełamała niemoc w tej rywalizacji i już bilans wygląda trochę lepiej, 1-4. Sara Sorribes Tormo wychodziła na to spotkanie na pewno pod większą presją, bo miała świadomość, że jeśli przegra, to Pauli Badosie jeszcze trudniej będzie rywalizować z Igą Świątek. A Linette z kolei mogła z taką trochę większą swobodą podejść do tego meczu, bo miała właśnie w głowie, że jak coś, to jeszcze Iga może odrobić, a potem zagra jeszcze o wszystko, ewentualnie debel. Na szczęście Linette wygrała i dzięki temu to Idze było troszeczkę łatwiej. Paula Badosa z kolei była na pewno pod dużą presją, bo musiała pokonać naszą liderkę reprezentacji, żeby utrzymać drużynę w tym spotkaniu i w całym turnieju. Iga wygrała jednak zasłużenie 6-3, 6-7, 6-1, ale to także nie był łatwy pojedynek dla Polki. Świątek dobrze rozpoczęła. Wyglądała lepiej niż w Rijadzie na początku tego meczu, chociaż Badosa też starała się jej dotrzymywać kroku. Do połowy pierwszego seta to wyglądało całkiem równo z obu stron, ale potem Iga przyspieszyła, dobrze serwowała i wygrała pierwszą partię 6-3. Drugi set to już 3-0 prowadzenie dla Igi Świątek i nagle jej gra troszeczkę się załamała, więcej błędów. Paula zaczęła ryzykować i trafiała w efekcie 4-4, potem tiebreak, w którym to gra naszej tenisistki się załamała. Z kolei Badosa dopingowana przez żywiołowych kibiców naprawdę czuła się nieźle na korcie. Z każdej kolejnej akcji wyciągała maksa i zasłużenie doprowadziła do 1-1 w setach. Można było się trochę obawiać, czy Iga w tym momencie nie pęknie, jak to będzie wyglądało z jej perspektywy, ale nie, nie. W trzecim decydującym secie nasza gwiazda zdecydowanie była lepsza. Tutaj nie mamy żadnych wątpliwości. Jeszcze początkowo, gdy przełamała Paulę Badosę, to ta odpowiedziała, ale już później na Hiszpanki nie było na nic stać. I Iga dobrze grała, gra Badosy się z kolei załamała, straciła chyba wiarę, że może tak jak w drugiej partii odrobić straty. To był dobry mecz z punktu widzenia Pauli Badosy, 12. już tenisistki świata, ale jeszcze na pewno trochę jej brakuje do formy z 2021 roku, najlepszego dotychczas roku w jej karierze. Jeśli chodzi o Igę z kolei, to oprócz tego słabszego fragmentu w końcówce drugiej partii, to dobry występ, chyba nawet trochę lepszy niż te w ramach WTA Finals i widać, że jej forma powoli rośnie, po prostu łapie pewność gry wraz z kolejnym rozegranym spotkaniem, a rytmu meczowego jej wyraźnie brakowało z uwagi na dwumiesięczną przerwę w ostatnim czasie. Polki awansowały do ćwierćfinału. Wielkie brawa, zrewanżowały się także swoim przeciwniczkom za porażkę z poprzedniego sezonu, także z finałów Billie Jean King Cup. Wtedy przegrały nasze zawodniczki z Hiszpankami 1-2. Po stronie Polski grały Kawa i Linette, u Hiszpanek Rebeka Masarowa i Sara Sorribes Tormo. Teraz inaczej to wygląda. Turniej przede wszystkim odbywa się w Maladze. Z kolei Iga Świątek rozegrała z Paulą Badosą trzeci pojedynek w ich historii bezpośrednich spotkań. Dotychczas było 1-1, bo Iga wygrała w WTA Finals w Guadalajarze 3 lata temu, a potem, właściwie wcześniej, przegrała z kolei z Paulą w Tokio podczas pamiętnego spotkania w ramach Igrzysk Olimpijskich.
Co teraz czeka nasze tenisistki w Hiszpanii? Mecz o półfinał z Czeszkami już w sobotę o godzinie 17, więc nie ma dużo czasu na odpoczynek, ale pierwotnie spotkanie Polek z Hiszpankami miało się w ogóle odbywać w środę. Czeszki w składzie Noskowa, Bouzkowa, Siniakowa i Beliek, więc niezły zestaw nazwisk, ale z drugiej strony bez Muchowej i Krejcikowej, więc na pewno są do ugryzienia. Wydaje mi się, że oprócz Siniakowej, która na pewno będzie bardzo groźna w deblu, to w singlu mamy duże szanse, żeby nawet może wygrać 2-0. Kto wie, Iga to będzie faworytką, bez względu na to, z kim będzie rywalizować. Zależy dużo, myślę, od spotkania Magdy Linette albo Magdaleny Fręch w singlu. Stawiam, że pewnie Fręch Dawid Celc, czyli kapitan, wystawi na ten mecz, bo Linette jednak ten 4-godzinny prawie pojedynek mogło ją to sporo kosztować z Sarą Sorribes Tormo, ale poczekajmy. Bouzkowa przed meczem jeszcze nie wiedziała, czy zagrają Czeszki z Polkami, czy Hiszpankami. Mówiła, że wcale nie jest pewna, czy to dobrze, że Polki będą zmęczone, bo będą miały taką przewagę nad nami, czyli nad Czeszkami, że my tylko trenujemy i nie jesteśmy w stanie się lepiej przygotować pod konkretne zawodniczki. Dopiero w piątek po południu poznamy nasze przeciwniczki. Jeśli chodzi o pozostałe spotkania w ramach finałów Billie Jean King Cup, to wczoraj Japonia pokonała Rumunię i w ćwierćfinale zmierzy się z Włochami. Tam w składzie m.in. Jasmine Paolini. Słowaczki niespodziewanie pokonały w czwartek Amerykanki i zagrają o półfinał z Australijkami w składzie Ameryki m.in. Danielle Collins, ale przegrała z Rebeką Szramkową w singlu, a w deblu na koniec właśnie Słowaczki były górą. I jeszcze dzisiaj mecz Niemcy-Wielka Brytania. Lepsza z tych drużyn trafi w ćwierćfinale na Kanadę. To spotkanie Polska-Hiszpania w Maladze układało się bardzo też ciekawie pod względem kibicowskim, bo sporo Polaków na trybunach, ale także oczywiście gospodarze wspierali swoje zawodniczki. Dzięki temu można było poczuć trochę lepiej atmosferę ważnej rywalizacji, w przeciwieństwie do chociażby turnieju, który odbywał się w Glasgow w poprzednich latach. Z drugiej strony i tak nadal mam wrażenie, że te finały Billie Jean King Cup, dawnego Pucharu Federacji, są trochę wepchnięte do kalendarza na koniec sezonu. Nadal brakuje porozumienia między ITF a WTA. ITF, czyli Międzynarodowa Federacja Tenisowa, organizuje właśnie finały drużynowe kobiece i efekt jest taki, że kilka dni zaledwie po zakończeniu WTA Finals w Rijadzie najlepsze drużyny walczą o nieoficjalne Mistrzostwo Świata zespołowe w Maladze. Nie wszyscy też wiem, że doceniają te drużynowe rozgrywki, czy to w męskim, czy damskim tenisie. Ja lubię te zawody, aczkolwiek i tak najbardziej podoba mi się dzisiaj format United Cup, czyli mieszanego składu, gdzie grają zarówno panowie, jak i panie.
Jeszcze na koniec o zawodach ATP Finals, które trwają w Turynie. Jannik Sinner pewnie wygrał swoją grupę w ostatnim meczu, w ostatniej kolejce pokonał Daniła Miedwiediewa i mają z nim korzystny bilans 8-7. Z tej grupy wychodzi także Taylor Fritz, żegnają się z rywalizacją na poziomie grupy Alex de Minaur i Danił Miedwiediew. Z kolei w drugiej grupie Niemiec Aleksander Zwieriew pokonał dzisiaj w piątek Hiszpana Carlosa Alcaraza i Hiszpan żegna się z imprezą na poziomie rywalizacji grupowej. Przegrał wcześniej z Kasperem Ruudem. Carlos to sporo mówił, trochę jak Iga czy inne tenisistki, że kalendarz ATP jest przeładowany i on chociażby ma troszeczkę dość. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na mecz Polski z Hiszpanią piątkowy w Billie Jean King Cup, czego spodziewacie się przed rywalizacją naszych tenisistek z Czeszkami i jak patrzycie na zmagania w Turynie. Kto waszym zdaniem okaże się najlepszy w ramach ATP Finals? Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.